Widzowie, dziś pokażę wam mega fajną, najlepszą, mega, mega niesamowitą wyspę na świecie, w której są oczywiście trzej bohaterowie i jeden drapieżnik pospolity z drogówki. A tak prezentuje się wyspa. Mamy oczywiście naszego leniucha, gościa, siedzi sobie z misiem Freddy'ego Fazbeara. Tutaj oczywiście typ ścinający całe trzy drzewa. I skromny chłop, który gra na ukulele, żeby zarobić jakieś money, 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 money. I oczywiście nasz kochany drapieżnik z pingwinów Madagaskaru, lew, który wcina sobie jakiegoś kurczaczka. Nie pytajcie, skąd on się wziął. O, może to wam już mówiłem, ale chyba nie mówiłem, że zużyłem na to wszystkie klocki z Lego Store'a. Oczywiście zapomniałem wam jeszcze pokazać fajnej farmy. Oficjalnie zaczyna się dość skromnie. Gościu ścina drzewa, oczywiście na opał. I po paru godzinach w końcu udało mu się ściąć te drzewo i oczywiście zrobić go na opał. A więc było tak. Gościu ściął drzewo, starszy pan gra na ukulele. Gościu odpoczywa z misiem, starszy pan gra na ukulele. Lew zajada się kurczakiem, starszy gość gra na ukulele. Dość. No, a więc przechodząc tak, skoro ten typek nie ma co robić, zaraz mu pokażę, co robić. Prawie, że szybko wstał. Kurde. No chyba jaja. Noż w końcu. Dałem mu skromną siekierę, żeby mógł orać sobie coś na polu. Roję pole na traktorze, hop siabada. Roję pole na traktorze. Za to misiek Freddy'ego Fazbeara. Nie pytajcie, co będzie robił. Uciekł z lasu i zaśpiewał swój wiralową piosenkę. R, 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 R. Pum, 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 pum. Dlaczego ja to zrobiłem? I czemu właśnie robię takie piosenki? Oczywiście na farmie dyni zarósł jakiś chwast, więc gościu od ścinania drzew zaraz się tym zajmie. Dy, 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 dy.
Nie no, tak naprawdę. No, tak naprawdę to nie można niszczyć natury, bo to jest zasada na tej wyspie. A przy okazji nie ma tutaj za dużo miejsca, więc czas wykopać jakieś skromne kamienie. Starszy panie, Janie, dwulicowy pawianie, wiesz, co robić. Hip, piu, top, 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 top. A, ała. Dobra, sprawdźmy co. Widać, że lew z Madagaskaru żre sobie pewną wołowinkę, która dla niego jest bardzo smaczna. Dobra, a więc teraz jest ostateczne pytanie. Starszy panie, dwulicowy pawianie, powiedz mi, co chcesz zrobić? Nie wiem, choć się domyślam. Niam. Uuu, będą siniaki. Stary, weź mi nic nie mów. Co to jest, walka w 4K czy jakieś zapasy wojownicze? Hej, może lepiej mu pomóc? Nie, da sobie radę. Stary, on ma tylko ukulele. Dobra, to może jednak mu pomóżmy. Na, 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 na. Hej, młocie! Jesteś gotowy na wtorkowy kubełek z KFC? No właśnie go zamówiłem sobie. A, okej. A czy masz ochotę na McWrapa z McDonalda? No, wiesz, że McWrap to też trochę taki wtorkowy kubełek z KFC? A, no to zapaskudzę ci nochala! Coś ty powiedział? O, chodź tu do mnie. Niam, niam, niam. A, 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 a. Ała, mój kręgosłup. Bierz go, wariacie, na co czekasz? Hej, przegapiłem coś? Nie, tylko walkę z lwem z Madagaskaru. Hej, a gdzie ty w ogóle byłeś? Spadłem z dachu, kiedy wy walczyliście z lwem. Minuta wstecz. Aha, czyli już wszystko wiemy. Lew z Madagaskaru się do mnie wypina jak jakiś typ. Mamy niedojedzonego w McWrapa albo wtorkowy kubełek z KFC. A ja zapaskudziłem mu nochala. Hej, weźcie po prostu zajmijmy się swoimi sprawami. No okej. Du, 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 ru, ru. Du, ru, du, ru, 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 du, ru, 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 du. O, wyrosło nowe drzewko. A nie będę go ciachał. Kierowniku, daj 5 zł, a zaśpiewam ci melodię. Ach, a ja idę spać.